No i zaczynamy kolejny dzień, kolejne przygody. Niestety to już jest ostatnia.
Ostatnia nasza wyprawa taka daleka.
9. odcinek z Lądka Zdrój. Co dzisiaj? Dzisiaj taki spontaniczny wypad. Mieliśmy iść gdzie indziej, ale zobaczyliśmy drogowskaz na Królówkę. Wcześniej czytaliśmy o tym, że to jakieś skałki mają być, coś fajnego.
Więc my chętnie to zobaczymy coś nowego. Więc tak naprawdę, gdzie dzisiaj nas zaniosą nogi, to będzie pełna improwizacja.
Tak jest. Zapraszamy na film. Tu jeszcze raz pokażemy dla wszystkich uwielbiających jazdę rowerem. Mamy ścieżki hen, hen. Bardzo dobra infrastruktura rowerowa. Bardzo dobrze oznakowane trasy. Prowadzą przez las, hen, hen, hen. W Lądku mamy dużo szlaków kuracyjnych. Każdy ma zaznaczony swój numerek. My dzisiaj na Królówkę, na skałki idziemy siódmym niebieskim, siódmym szlakiem niebieskim w kwadracikach. Ale czy to jest takie dla kuracjuszy lekkie i przyjemne? To zobaczymy, jak już tam dojdziemy na górę. Wypłaszczyła nam się trasa powoli. Strumyk jakiś tutaj, rzeczka sobie płynie. I szukamy tego znaczka na drzewie. Kwadracika z siódemeczką. I nie ma. Wykarczowane, ale już dawno, już dawno. Całe połacie lasu. Nawet bardzo dawno. A my idziemy dalej. No właśnie. Jest, schował się za gałązkami. Siódmy szlak kuracyjny. Mamy. Proszę bardzo. Proszę powiedzieć, jak pani się podoba siódmy szlak kuracyjny?
Trzeba być mega zdrowym, żeby tym szlakiem przemierzać, więc dla nas w porządku.
Natrafiliśmy na całe, całe dosłownie pole naparstnicy purpurowej. Nawiązując jeszcze do tej bardzo dobrej infrastruktury rowerowej, zgubiliśmy się troszkę teraz i musimy posiłkować się tą trasą rowerową, bo gdzieś tam szlak uciekł, ale proszę zwrócić uwagę na te mostki nawet porobione. I to jest jednokierunkowa trasa rowerowa. W takim miejscu się ta kuracyjna skończyła siódemeczka, że nie.
Nawet z mapą nie wiadomo, co, gdzie iść, więc
Więc musimy się posiłkować rowerową trasą pod prąd.
jedziemy tandemem.
Nie znam się na tych rowerach, to mi bardziej jakoś na tor saneczkowy wygląda taki zjazd. Źródełecko. Punkt czerpania wody. Gmina Lądek. Zejdźmy, tylko muszę uważać na nogi. Idziemy dalej. A po lewo trasa rowerowa, te kamienie to bardzo fajnie chyba się tam jeździ. Jesteśmy na rozstaju dróg. Wsłuchajmy się w dźwięk padającego deszczu. Dziękuję. No i na szlaku przewalone drzewo. Tędy to nie przejdziemy na pewno, chyba że pod spodem. Tam albo obejdziemy. Zobaczymy, a tu nie wiadomo. Piorun grzmotnął, ale się połamało. Zobaczmy to z bliska jeszcze. Dalej idziemy niedawno odnalezionym szlakiem niebieskie 7, trójkąt. Szlak kuracjuszy, proszę Państwa. Jak wygląda turysta po szlaku numer 7 dla kuracjuszy ośrodka sanatoryjnego Wojciech w Lądku Zdrój, proszę Państwa.
W czasie lekkiego deszczu.
Co tu się wydarzyło?
Jesteśmy mokrzy od stóp do głów.
Od stóp do głów. Ale nie chodzi nawet o sam deszcz, proszę Państwa. Nie chodzi o sam deszcz, chodzi o trudność tego podejścia. Albo my tak faktycznie, jak już było w poprzednich filmach, już nie ten pesel, już nie ten wiek, już coraz trudniej, ale tragedia się dzieje. Ja naprawdę chyba do pracy nie pójdę. Dotarliśmy. Dotarliśmy do Królówki. Do Królówek, do Królówki. Idę jeszcze tu, chociaż w trudnych warunkach atmosferycznych. Śliskie skały. Tak to wygląda. Jesteśmy w punkcie szlaku siódemki niebieskiej. Idziemy dalej. W strugach ulewnego deszczu, jak te dwa skrzaty podążające za workiem dukatów. Tak? Idziesz?
No ładna ta skałka. Na rondzie pierwsza w prawo.
W środku lasu. Rondo. Jeszcze mimo ciężkich warunków atmosferycznych idziemy. Może już mniej dziarsko. W trudzie, w wodzie. Cali mokrzy. No prognozy sprawdziły im się czy nie? Nie było aż tak.
Nie, znaczy no...
Patrzyliśmy. Jeszcze nie wiem, jak to zrobiliśmy, ale w tych warunkach trafiliśmy.
Na zamek Karpień. Byliśmy tutaj już, ale nie w taki <laughs> deszcz. Wiecie, co się stało? W trawie wylądowałam, tak zanurkowałam, taka wiecie, mokra na główkę.
Był Małysz. Leć, leć, skacz jak najdalej.
Więc wiecie, cała jestem mokra.
Teraz trzeba cały czas ostrożnie, nie mam mikrofonu, więc będzie dźwięk trochę kiepski. Podchodzimy w deszczowej aurze do skalnej bramy. Trzeba uważać na nogi, śliskie skały, strugi padającego deszczu, ale dajemy radę. Jak zwykle zresztą. Dajemy? Dajemy. Jak my tu wejdziemy teraz w takim deszczu? Damy radę chyba.
Skalna brama, proszę Państwa. Skalna brama przy takiej aurze. Idziemy dalej. Muszę jeszcze się zorientować jak... O tak. I przechodzimy przez samą skalną bramę. Niebieskim szlakiem będziemy skręcać w lewo. O! Już prawie wita się z gąską. Dzielna. Zuch! Tam już nie wchodzimy, nie patrz.
Tam nie byliśmy.
Taką pogodę to wiesz. Powolutku, każdy swoim tempem, elegancko.
Jupi!
Uważaj tu jeszcze na kamienie. Musimy zejść, bo tu niebezpiecznie. Piątka. Zuch. Tą skałę też już pewnie znacie. W którymś z odcinków było, jak tu się chłopaki wspinali na linach.
I byli tam na samej górze, nam machali.
Tak, machali nam tam.
A patrz, dzisiaj ich nie ma, no ciekawe.
Niesamowity fart, przestało padać. A my takimi skałami na trojak. Uważaj, bo ślisko może być.
No jest.
Na pewno jest ślisko. Mamy jedyną pewność, że dzisiaj na Trojaku na platformie będziemy sami. Mgłę już tu widać po trasie, ale trzeba bardzo dzisiaj uważać.
Słońce będzie.
Ty wyglądasz jak słońce. Takie słońce wychodzące ze skał. <laughs> Po kesza lecimy, po kesza.
On gdzieś tu jest, zaraz sobie przeczytamy, gdzie jest cache. I zaraz go będziemy podejmować, a później wejdziemy sobie na panoramę. Na tę chwilę deszcz przestał padać. I zobaczmy. Będziemy mieli porównanie w słoneczną pogodę, jak i deszczową. Znaczy już nie ma deszczu, ale... No i znowu o tym lęku wysokości. Wiedzieliśmy, że dzisiaj będziemy sami na tej platformie. Nikt nam nie przeszkodzi, ale ryzyko takiej pogody. Widoki rekompensują, nie, rekompensują.
Tak, rekompensują, bo tak, właśnie.
Nawet to wszystko, że jesteśmy tacy mokrzy i tacy wkurzeni tym oznakowaniem tych szlaków.
Trochę przechodzi mi, ale widoki naprawdę nie spodziewałam się, że w taką pogodę będzie widoczność naprawdę fajna, bo takie te chmury, które są tak nisko,
Coś widać. Zerknijmy jeszcze na tą panoramę.
nie sztuka jest zrobić w słoneczną, ładną pogodę, no.
Tam jest chyba najładniej, to przybliżymy. I zaraz schodzimy tam do lądka. O. Suszyć się. <laughs> Zawsze byłem ciekaw, jak odbywa się ten załadunek tych pali drewnianych. I nadarzyła się okazja, więc podejdę trochę, zboczę ze szlaku i podejdę i to takim HDS-em jakby robili.
Nabiera po dwa. Bach, bach, bach. Układa. Na szlaku spotkałem jeszcze jednego smutnego wędrowca. Co on tam robi? To jest ciekawostka w lesie, w kamuflażu. O, o, o.
Trasę sprawdza.
Kasę sprawdza. Kasę czy trasę?
Trasę.
Trasę sprawdzam. Sprawdziłaś trasę?
Tak.
I jak? Tam?
No, tam jest niebieski narysowany.
Ale to jest siódemka trójkątna? Nie. Miejmy nadzieję, że nie.
Nie.
Wkraczamy do mrocznego lasu. Jeszcze z 40 minut i będziemy w mieście. Dzisiaj to ja muszę się tutaj kajać, bo musieliśmy się wracać gdzieś jakieś 200-300 metrów, ale w dół, w dół, ponieważ zgubiłem kij do selfie.
Dzień jest pełen wrażeń od rana. Takie przygody drobne, pod górkę.
Od samego rana się zaczęło, od niewłożenia wkładek do butów.
Tak, jakieś takie dziwne przypadki różne.
Ale ten kij, to ja to się wkurzyłem troszkę. Żeby to było po prostej albo takie lekkie ten, ale to trzeba było prawie pionowo w dół schodzić, potem wchodzić, zmachałem się trochę. Ale nie wiem, jak on mi wypadł. Wsadzałem do bocznej kieszeni.
I jeszcze po mokrych trawach trzeba dodać.
No i po tych mokrych trawach. No dobra, ale się...
Ale wiecie co? Byłam pewna, że byliśmy pewni, że nie spotkamy żadnego w taką pogodę turysty.
Tak.
Dwoje minęliśmy i jeszcze taka pani szła sobie w średnim tempie.
Babka starsza. Kuracjuszka.
Kuracjuszka.
Myślę, że nie szlakiem numer 7 niebieskim,
Nie. Szli na Jaworski.
naszym ulubionym. Ciekawe, czy po dzisiejszym dniu na jakieś takie ciężkie warunki będziemy mówić tak prywatnie, że to jest szlak numer 7?
No chyba tak, to będzie <laughs> chyba.
Dla kuracjuszy.
<laughs> Tak.
Z lasu wyszliśmy i przyszliśmy do miasta. Pierwsza cywilizacja jest ulica. Pamiętasz rano dzisiaj, jakie tu było? Królówka, tylko jedna godzina, niebieskim, numer 7, uhuhu, ale fajnie.
No cóż, my wracamy, pogoda się robi. No to się...
Czy idziemy jeszcze dzisiaj? Gdzieś 15 dopiero dochodzi.
Tak, idziemy. Zdjąć buty, wyrząć i suszyć.
Zainteresowana pani wycieczką w telefonie. Ciekawe, co tym razem sprawdza.
Mamy straszny... Sprawdzałam dystans, ale jeszcze zobaczycie.
A myślałem, że mamy strasznie mokre buty.
No.
Przyszedł krótki czas podsumowania dzisiejszej eskapady. Ostatni dzień, łatwy szlak, elegancko, na miękko. Przy pogodzie sprawdzaliśmy prognozę, miało być umiarkowanie na nasze możliwości. Co się okazało? Okazało się, że ten szlak trójkątny niebieski siódemeczka jest źle oznakowany.
No nie wiedzieliśmy, gdzie iść.
Nie wiedzieliśmy gdzieś, pobłądziliśmy troszkę.
Nie było znaku.
W końcu jak go znaleźliśmy, w ogóle on wprowadził na tą królówkę, na te jakieś piękne skały. No, na razie dzisiejszy dzień podsumowując, pogoda nie sprzyja, ale dla nas to nie jest straszne. Nie jesteśmy pogodą jakoś tak zdziwieni, czy ten.
Zawsze jesteśmy przygotowani na wszystko, więc tak,
Tak jest, tylko oznakowaniem szlaku, kuracjuszy, tak.
najbardziej nas dzisiaj, mimo tak, tam straszne trawy, no to nas trochę w tym wszystkim zirytowało i spotęgowało, że ten dzień się troszeczkę taki zrobił smutniejszy, pomimo że cały czas pada, jest dniem ostatnim i jesteśmy naprawdę od stóp do głów cali mokrzy, no bo naprawdę trawy były po pas.
To błądzenie po tych trawach, po tym lesie, to...
No ale cóż. O, można wyrzymać spodni z butów. Ale mówię, nie dlatego, że pada deszcz, tylko dlatego, że trawy były po pas na szlaku.
Tak, bo na szlaki jesteśmy przygotowani, ale nie na trawy, nie na jakieś takie...
A trawa mokra.
Na dzisiaj to tyle. Zostaje nam tylko pożegnać się z Państwem. Do następnego.
Pozdrawiamy bardzo serdecznie.
Tak jest.